Witajcie. Zastanawiałam się, czy nagrać to wideo i taką walkę toczyłam wewnątrz siebie, ale stwierdziłam, że nagram, że to będzie bardzo wartościowe. Znalazłam w internecie taki tekst. Było tam napisane, że znakomita większość kosmetyków wcale nie ma zamiaru uczynić nas piękniejszymi, czy wpłynąć na jakieś nasze zdrowie, tylko kosmetyki są po to, żeby efektywnie zarabiać pieniądze. To znaczy, że kosmetyk sam w sobie ma pełnić, ma sprzedawać się. W pewnym sensie też ma nas uzależniać od siebie. I sama sprzedaż kosmetyku, no to największy koszt to jest reklama. To pewnie sobie zdajemy sprawę z tego, reklama, opakowanie i to, jakie informacje producent, producent umieści na opakowaniu. Zastanawiałam się, czy nagrać o tym wideo, dlatego że, że ja to robię. Że jestem kosmetyczką, kosmetologiem, wykonuję zabiegi kosmetyczne. Natomiast myślę, że tutaj zastosowanie jest trochę inne, ponieważ faktycznie zabiegi kosmetyczne mogą, mogą poprawić stan skóry, mogą wpłynąć na, na nasze zdrowie. A samo używanie kosmetyków dla używania, dla takiego, nie wiem, dla wiary w to, że będzie lepiej, to według mnie nie ma sensu. I teraz spróbuję to uzasadnić. Jeśli weźmiemy dostępny z rynku, ja sobie wezmę przed oczy, jakiś taki krem do twarzy dostępny na rynku. Mam tutaj opis kremu przez producenta przygotowany, zaawansowany, luksusowy, skoncentrowany krem. Cena ponad trzysta złotych. Linia została produktów stworzona o najlepsze technologie i mamy różne składniki. I teraz tak, krem kosztuje ponad trzysta złotych, pierwszy składnik jest to woda, później mamy glicerynę. Żeby, żeby gliceryna nawilżała skórę, musi być w stężeniu poniżej dziesięć procent. Więc żeby tutaj producent nie zawalił sobie sam sprawy, musi zrobić preparat, który tej gliceryny będzie miał po prostu mniej, wtedy jest ten efekt nawilżający. I później mamy silikony, dwa silikony.
I teraz chcę to tak omówić. Silikon dla organizmu człowieka nie jest związkiem naturalnym, to znaczy, że nie jest z nami biozgodny, a to znaczy, że dostając się do naszego organizmu, czy nawet tylko i wyłącznie na skórę, organizm musi sobie jakoś z nim poradzić. Dlaczego producent dodaje silikon do kosmetyku? Dlatego, że poprawia on właściwości organoleptyczne, tak to się nazywa profesjonalnie. A to oznacza, że po prostu preparat jest dla nas fajny w rozsmarowaniu, ma fajną konsystencję i my z chęcią wrócimy do niego kolejny raz, dlatego że jest dla nas subiektywnie po prostu atrakcyjny. Później kolejny składnik jest to alkohol. Później mamy glikol, który ja glikole uważam za szkodliwe, dlatego że są bardzo silnymi rozpuszczalnikami, rozpuszczają i dobre, i złe rzeczy, wprowadzają zanieczyszczenia z zewnątrz, jeżeli takowe są, a same glikole niosą właśnie za sobą tą konsekwencję, że mogą być obciążane jeden cztery dioksanem w związku z procesem, który jest stosowany do ich powstania. Później mamy skwalen. Powiedzmy, że jest to składnik dobry, pożądany, natomiast, natomiast mm, próbuję to nazwać właściwie. Nie wiem, czy po prostu czy w tym składzie on się wchłonie, dlatego że trochę dalej mamy parafinę, która mimo wszystko blokuje wchłanianie nawet składników naturalnych, które są składnikami naturalnego płaszcza lipidowego skóry. I później znowu mamy silikon, jakiś emulgator i przechodzimy do konserwantów, gdzie konserwantów uznajmy, że jest ich jeden procent, więc każdy składnik poniżej tego składu nie ma znaczenia, bo jest go bardzo, bardzo mało. Więc jeżeli za konserwantem nawet sobie producent postawi powiedzmy piętnaście witamin, to już wtedy nie musi umieszczać, jak dużo ich jest w tym preparacie, czyli jak dużo jest ich ilościowo, może, może ich być tam ledwo, ledwo. I patrząc na to, kupujemy krem, kupujemy głównie reklamę tego kremu, czyli to, że jest zaawansowany, luksusowy i myślę, że ten efekt luksusu zapewniają silikony, które zupełnie nie są biozgodne, które jako związki syntetyczne, czy po prostu organizm nie, to się nie wchłania, to, to nie daje skórze jakiegoś efektu polepszenia kondycji skóry. I tutaj poza skwalenem, który który omówiłam ze składu, no to tu nie ma, może gliceryna delikatnie, ale w praktyce nie ma tu co odżywiać i krem ten nazwałabym nisko odżywczym. W ogóle <laughs> zero odżywczym ze względu na parafinę, która zaburza wchłanianie. Natomiast i takich kremów, i takie kosmetyki, które są na rynku, a jest ich całkiem sporo, zdecydowanie odradzam stosować. No bo nie ma to sensu, mija się z celem, tutaj nic nie ma w środku. I to jest faktycznie przykład takiego kremu, który jest zrobiony dla, dla sprzedaży, czyli dlatego, żeby producent miał zysk, a nie po to, żeby służył naszemu zdrowiu. I ze względu na wysoką biozgodność kosmetyków naturalnych zdecydowanie polecam i opieram się na kosmetykach naturalnych. I myślę, że cały ten trend, to co się dzieje na rynku, wszyscy widzimy, że to idzie tylko i wyłącznie w tym kierunku, dlatego że to też jest gwarantem naszego zdrowia i nie obciąża, nie obciąża organizmu człowieka dodatkowo, gdyż chemizacja środowiska tak bardzo postąpiła, że ludzie są bardzo obciążeni i chorują na choroby, najróżniejsze choroby w różnym wieku, czy się im to podoba, czy nie. I chciałabym powiedzieć o tym, dlaczego ja nie stosuję kremów do twarzy i co uważam, że jest bardziej istotne niż kremy i co jest kluczowe dla zdrowia. To na pewno znajdziecie na informacje w internecie, tam gdzie są ci mądrzejsi dietetycy czy osoby, że przede wszystkim bardzo ważne jest pożywienie, jakość pożywienia, tryb życia, ure-, unormowany, uregulowany rytm dobowy. I powiem, że zdecydowanie jako kosmetolog opieram się na tym i polecam, polecam słuchanie swojego organizmu, dbanie o niego od wewnątrz, a traktowanie wszelkich kosmetyków, które kupujemy, jako po prostu jako dodatek. I niech to będzie zdrowy dodatek, który nas nie obciąża i nam nie szkodzi. Więc sama na chwilę obecną z kremów na noc nie stosuję niczego, natomiast mam na dzień, jeżeli idę do pracy, jeżeli muszę się pokazać między ludzi, mam bardzo fajny, kryjący podkład nawilżający z dosyć dobrym składem z tych wszystkich kosmetyków, które przejrzałam na rynku. I to stosuję, jestem zadowolona. A na przykład widać po mnie, A może nie wiem, czy widać, ale że tutaj mam spierzchnięte wargi. I wystarczyło, wystarczyło kilka dni niepilnowania diety, w sensie jakichś witamin, takiej bardziej odżywczej diety, jedzenia zdrowych rzeczy. I organizm ewidentnie zrobił się słabszy. I to widać na skórze. I dlatego jak ktoś do mnie się pyta o dobry balsam do ust, to moja pierwsza myśl jest taka: człowieku, zajmij się tym, co masz w środku. Dokarm siebie składnikami, właśnie jedzeniem, które jest bogate odżywczo, a twoje usta, one się same zagoją, twoja skóra będzie w świetnym stanie sama. Ty dojdziesz do bardzo dobrej kondycji w sposób naturalny, fizjologiczny i nie będziesz potrzebował do tego kosmetyków, które jak ci nie zaszkodzą, to ja nie wiem, czy ci pomogą. Chyba że będą to bardzo dobre preparaty właśnie w oparciu o składniki roślinne, które faktycznie mogą, przenikając przez skórę czy przez błony, dawać konkretne rezultaty, które, z których będziemy zadowoleni. Bardzo dziękuję Wam. Minęło jedenaście minut. Dziękuję za wysłuchanie tego wideo. Mam nadzieję, że to przydały wam się, przydadzą Wam się te informacje, że są dla Was wartościowe. Będzie mi miło za każdą łapkę w górę. Polecam się serdecznie. Też prowadząc warsztaty sobotnie, jedna z uczestniczek warsztatów tutaj w gabinecie, siedząca na tej kanapie, jak powiedziałam, że ja nie stosuję kosmetyków praktycznie żadnych takich pielęgnacyjnych, tylko te myjące, te co muszę, i mam ten kosmetyk do makijażu, który mi się bardzo dobrze sprawdza, no to jedna z pań no, była w szoku, była bardzo zaskoczona i do końca spotkania przeżywała to, że kosmetyczka może coś takiego powiedzieć, ale czuję, że to, to jest szczere, ja taka jestem, to ze mnie wypływa. Dobrze, dziękuję serdecznie, pozdrawiam, trzymajcie się. Jeżeli interesuje Was jakiś temat, żebym nagrała wideo, możecie jak najbardziej napisać pod tym wideo, skomentować. Z chęcią się ustosunkuję. Pa, pa!